Święta historia, świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Spotykamy się drugiego dnia na Roratach i pierwsze co zrobimy, to odpalimy drugą świecę na naszym wieńcu adwentowym. Drugą małą. Hania była pierwsza, tak? Proszę bardzo. I tak jak to robiliśmy wczoraj, w tym momencie, kiedy Hania będzie odpalała świecę, zastanawiamy się, o co prosić Pana Jezusa dla siebie, dla swojej rodziny, dla kogoś nam bliskiego.
Przepraszam Cię, Boże, skrzywdzony w człowieku, przepraszam dziś wszystkich Was.
Co ja tu mam? Chcecie zobaczyć? Taka szczególna rzecz. Agatko, czy wiesz, co to jest?
Roślina.
To jest roślina. Czy wiecie, jaka to jest roślina?
Oliwka?
To jest oliwka. Gałązka oliwki i nie zgadniecie, skąd to jest. Ta gałązka oliwki jest z początku niemal świata. Było takie wydarzenie, które zwie się potop. Może niektórzy z nas pamiętają z opowiadania niż z przeżycia, że deszcz padał wiele, wiele dni i zatopił cały okrąg ziemi. I kiedy już przestał padać i wody zaczęły opadać, wtedy Noe wypuścił kruka. Wypuszczał go, on znów wracał, wypuszczał, znów wracał, ponieważ jeszcze nie było skrawka suchej ziemi, żeby kruk mógł spocząć. W końcu wypuścił gołębicę. I gołębica również wróciła. Ale po upływie kilku dni znów wypuścił gołębicę i gołębica przyniosła ten oto kawałek gałązki oliwnej. Nie pytajcie, skąd ją mam, bo wam nie powiem. Ale uwierzcie, to jest ta gałązka, którą przyniosła gołębica, gdy był potop. I wtedy Noe znów wypuścił gołębicę i ona już nie wróciła. To znaczyło, że wody zaczęły się obniżać, pojawił się suchy ląd i gołębica już mogła rozpocząć życie poza arką.
Wiecie, co zrobimy z tą zieloną gałązką? Wetkniemy ją do tej świecy, która stoi tutaj przy ołtarzu z niebieską wstążką. Czy wiem, jak ona się nazywa? Hania?
Roratka.
Tak jest. Roratka jest symbolem kogo?
Maryi.
Tak jest. I roratka zazwyczaj jest niebieską wstążką, tak jak tutaj mamy. Niebieska wstążka jest symbolem niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. O tym powiemy sobie w przyszły poniedziałek, kiedy będzie święto Niepokalania Najświętszej Maryi Panny. A gałązka nawiązuje do tego, co słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, że wyrośnie różka z pnia Jessego. I tak udekorowana roratka, którą teraz zapalimy, będzie nam towarzyszyć przez wszystkie dni w czasie rorat aż do Bożego Narodzenia. Wyrośnie różka z pnia Jessego, to się odnosi oczywiście do Pana Jezusa. I na tej różce kto spocznie? Było w czytaniach, nie było wprost powiedziane, ale spocznie Duch Pański, duch bojaźni, duch mądrości, duch rozumu. Chciałem wam jeszcze pokazać jedną rzecz, bo również tak jak Noe wysyłał gołębicę, tak samo Bóg Ojciec wysyła do nas również gołębicę Ducha Świętego. Tu jest Bóg Ojciec, a tu jest Duch Święty. Może trochę niewidoczny, jest tam gołębica. I każdego dnia posyła do nas i szuka, czy ma miejsce, żeby spocząć na nas. Kiedy Duch Święty może na nas spocząć? Bo może wrócić bez gałązki do Boga Ojca, a może wrócić z gałązką. I ta gałązka świadczy, że znalazł w nas miejsce. Kiedy Duch Święty, jak jest posłany przez Ojca, znajduje w nas miejsce? Kiedy przystępujemy do modlitwy, kiedy zostawiamy telefony, zostawiamy pracę, wtedy Duch Święty zstępuje na nas i później tą gałązką, którą zabiera ze sobą, jest prośby, które może wysłuchać. Jeśli nie znajdzie suchego lądu w nas, to wraca bez gałązki.
Czy w naszym kościele jest gołębica na herbie? Czy jest gałązka oliwna? Nie ma gałązki oliwnej, ale gołębica owszem jest. Wczoraj rozpoczęliśmy od pokazania herbu, a teraz na herbie skończymy. A wracając do zagadki, w którym miejscu jest gołębica? Tam jest gołębica. U góry. Później można się przyjrzeć. Tutaj mam gołębicę z gałązką oliwną naszą. I tutaj jest ta gołębica w powiększeniu. Ona jest trochę mało widoczna, bo złota gołębica siada na złotej tarczy i się wszystko razem zlewa. Ale ta tarcza to jest symbol tego miejsca, gdzie ta gołębica chce spocząć.
Bóg kocha nas, Bóg kocha nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Bóg kocha nas. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Bóg kocha nas.
Czy zauważyliście, jaki kolor jest pod oknami? I dlaczego jest taki?
Czerwony.
Tak, czerwioniutki. Bo czerwony kolor jest symbolem bohatera, o którym żeśmy mówili, czyli Ducha Świętego. Tak Pola chciała powiedzieć? Bardzo dobrze. Pan Jezus dzisiaj się rozradował, było pierwsze zdanie w Ewangelii. Wiemy, dlaczego się rozradował Pan Jezus. Rozradował się w Duchu Świętym. Każda radość prawdziwa jest w Duchu Świętym. Możemy być weseli, jak zjemy czekoladę albo coś tego, ale to nie jest taka radość, która przenika przez całe ciało i może trwać długo. Stąd dlatego warto robić takie suche przestrzenie, Zatrzymywać się na modlitwie, żeby Duch Święty mógł spocząć na nas, bo każdy z nas będzie się mógł rozradować w Duchu Świętym. Żeby nie zapomnieć, proponuję to ćwiczenie zrobić jeszcze dziś po powrocie do domu. Zaprosić męża, żonę, dzieci, rodziców, kogo tam znajdziemy pod ręką, a jak nikogo nie znajdziemy, to w pewnym sensie będzie łatwiej, a może trudniej, i powiedzieć: teraz robimy przestrzeń, żeby Duch Święty mógł na nas spocząć, żebyśmy się rozradowali. Może nie od razu będzie taki efekt, że poczujemy wow, ale praktykując to dzień po dniu, będziemy czuli, że coś się dzieje. I człowiekiem, który był rozradowanym w Duchu Świętym, jest Franciszek Ksawery. Jutro jego święto. Jutro dostanie to, czego nie ma w dłoniach. Ale dzisiaj odkryjemy go. Kto by chciał ściągnąć czarną szatę z Franciszka Ksawerego? Brak odważnych. Czyli zrobię to pewno ja. Może być dorosły. U nas wszyscy są dorośli, wszyscy są dziećmi. Dzisiaj już odkryjemy go całego, choć w szacie też mu do twarzy, ale żeby była dynamika, tak. To są agrafki, także kobieca dłoń jest potrzebna. O, tak wygląda święty Franciszek Ksawery po odnowie. Na razie ma mało tych złotych elementów, bo dopiero jutro dojdzie, coś dojdzie. Także jutro warto przyjść, by rozradować się w Duchu Świętym, jak święty Franciszek Ksawery.